Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kolejnym procesie uzdatniania wody z projektu Williama Lindleya, o procesie sedymentacji. Sedymentacji, która miała miejsce w osadnikach na terenie stacji filtrów, do których wejście znajduje się właśnie za mną. Zapraszam Was do oglądania. Osadniki zbudowano na przyłączonym do stacji filtrów terenie pomiędzy ulicami Nowowiejską, Suchą, Filtrową i Raszyńską. Planowano budowę 12 osadników, po dwa dla każdej grupy filtrów powolnych. Ostatecznie wzniesiono tylko 6 osadników. By skutecznie oczyszczać wodę dla mieszkańców Warszawy, William Lindley potrzebował zaprojektować dodatkowe urządzenia poza filtrami powolnymi, ponieważ woda powierzchniowa, w naszym przypadku woda z Wisły, zawiera w sobie naturalnie dużo drobin piasku. Gdyby taką wodę bezpośrednio wylewać do filtrów powolnych, trzeba byłoby je bardzo często czyścić. By temu zapobiec, Lindley zaprojektował te zbiorniki znajdujące się za mną. Te z wierzchu wyglądające jak filtry powolne komory to osadniki sedymentacyjne. Każdy z nich składa się z 8 długich na 100 metrów korytarzy o szerokości 5 metrów, w których zachodzi proces oczyszczania wody. Do dzisiaj pozostały 4 tego typu zbiorniki. Proces, który tutaj zachodzi, jest bardzo prosty. Woda powoli przepływa przez korytarz i w czasie tego ruchu zawieszone cząsteczki, które są w wodzie, opadają na dno zbiornika. Ruch ten odbywa się grawitacyjnie. Po jednej stronie korytarz jest wyższy o około 40 cm i powoli zbiega w dół, co wymusza ruch wody. Następnie woda kierowana była na filtry powolne. Osad, zwany mentami, był ręcznie usuwany ze zbiornika w czasie jego czyszczenia, a samo czyszczenie można było przeprowadzić bez zaprzestania pracy osadnika. Do dnia dzisiejszego bardzo wiele się zmieniło. Odkąd woda pobierana jest z Wisły za pomocą studni Gruba Kaśka, osadniki pełnią już funkcję zbiorników wyrównawczych, ponieważ w wodzie nie ma prawie w ogóle zawiesiny. Natomiast zbiornik numer 6 i 8 został wyburzony i w czasie PRL-u zastąpiony budynkiem technologicznym, o którym więcej opowiem Wam w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.